A już. Ej, my rozmawiamy już godzinę i 6 minut.
No. Cześć wszystkim, jestem Julka, a ze mną jest...
Poppy 20 XD.
Nagrywamy już trzeci raz, bo mam limit tylko 10 minut i tak nie zauważyłam czasu i mi się wyłączyło nagrywanie.
Czwarty.
Zdążyłam zrobić...
Mogłaś wrzucić tyle, ile już mieliśmy, więc.
W sumie, ale...
I gramy w MSP.
Tak.
Więc jakby ktoś miał z widzów Julki miał MSP, to proszę zaprosić mnie do znajomych.
<laughs> Chyba mnie.
<laughs> No ciebie i mnie, no. <laughs> A co powiedziałam?
Tak, ona jest Poppy20XD, a jestem juli396.
A ty właśnie Poppy.
Ta.
I lajkujcie moje looki i artbooki.
Ała, nie krzycz tak.
<laughs> No kiedyś no przed chwilą narzekałaś, że mnie słabo słychać, to wiesz.
Ale wtedy.
Wtedy. Aha. Jakby coś mówię, że ten. Piszcie mi, czy się przebierać, czy nie. Musiałam. Ty chyba też się przebierz.
No zaraz.
Albo wiesz co, stworzę ci luka i się tak przebierzesz.
<laughs> Aha, tylko błagam ładnego.
Spoko. Dalej sprawdzasz moje ubrania?
Nie, robię arta.
A, bo kiedyś sprawdzałam moje ubrania, tak przed chwilą.
Nie, jeszcze nie.
Aha. Ej, ja mam pomysł na twoje przywitanie w kolejnych odcinkach.
Jaki?
Elo, gazelo.
What? Co to?
<laughs> Ja już zobaczyłam, ty masz takie kły. Ja.
<laughs> To i co z tego?
<laughs> Może ci je dam. Ej, to są do... Aha. A nie, bo to są takie jakby wampiry, to ci ich nie dam. Stworzę ci.
Okej, nagrywamy 3 minuty. Pamiętaj.
To ty pamiętaj, kurde, zapisuj se gdzieś.
Nie, ja to widzę. Mam tutaj w prawym górnym rogu. Dobra, teraz robię tobie luka.
Tylko proszę ładnego, tylko nie wsadzaj moich ubrań.
Właśnie po to robię ci luka.
No ale nie ten, ale ładnego luka.
Ale... No dobra. To Aleksander Miszcz.
Ha?
Aleksander Miszcz.
<laughs> Nie wiem.
Masz go w serduszku.
Co?
Masz go w serduszku.
Wiem. Ja czasami przyjmuję ludzi na ślepo, bo ten...
To widziałaś ty jego arta?
Nawet nie... Co?
Zobacz na jego arty.
Nie chcę.
Są o tobie.
Wolę nie. Co?
Są o tobie.
Serio.
Serio.
Okej. Boję się na to patrzeć, ale dobra. Na razie tworzę ci luka. Jestem zajęta.
Też mam taką sukienkę.
Ja.
Ale w innych kolorach. Ale nieważne.
A tą dużą?
Nie, tą taką, tą taką, tą takokową.
Tą taką nową?
Tak.
Ty masz zielone włosy.
To...
A może wiem, jakie włosy ci dam?
Się boję.
<laughs> Te, które ten. Te, które kazałaś mi przesłać.
Aha.
Ale wiesz, które.
Tak. Chyba.
<laughs> Trzymaj nagrywanie.
Spoko.
Nadal zje?
No jak chcesz.
Też nie, bo...
Jakie ja ci mogę tutaj dać buty?
Jakieś ładne.
Próbuję.
No to próbuj dalej.
Włosy.
Ja już powoli kończę, bo dałam ci już koszulkę, buty, spodnie, włosy dla dodatku. U mnie zawsze było.
Ale... Wow, ale ty masz ładne włosy.
Dzięki. Ty też masz nie gorsze.
Daj mi trochę.
Nie.
Skąd ty masz tyle hajsu?
Doładowywałam sobie cały czas.
No tak.
15 zł.
Niektóre te, co ty masz też.
Już trzy razy.
Ej! Już widzę, które ci włosy dałam. Dam ci te, co ci daję w luku. Ci dam. Jeszcze.
Kurwa. Nie to, co mam teraz na sobie.
Nie, te, które ci robię właśnie w luku.
No to zaraz sprawdzę.
Zaraz. Jeszcze sprawdzę, czy gdzieś tutaj nie ma tych włosów, co ci dam.
Mam nadzieję, że lubisz kolor różowy.
<laughs> Średnio.
Aha.
Tylko do mojej białej skóry na MSP to nie wiem, czy różowy będzie ładnie wyglądał.
Ładnie wygląda. Ładnie. W wampira się bawisz.
<laughs> Dobra, ja zrobiłam.
Sorry za moją ortografię jak ten. Jak pomylę się.
Czekaj, odpauzowałam już. Masz mi oddać te włosy.
Które jeszcze nie sprawdziłam luka. O. Ty sprawdź swojego.
Kucyk pony. Dobra. Ale pierw daję ci nowe na kucyk pony. <clears throat> Czekaj, 7 minut nagrywamy. To na 9 minut. Kucyk pony, masz nowe i szybko sprawdzam swojego i się będziemy musiały żegnać z widzami.
Te włosy.
No, te włosy. Kurdeczki.
A nie wiem, czy ja ci ich nie dałem.
Nie.
Sama? Nie wiem.
Szybko. Muszę sprawdzić.
Może nagram jeszcze jeden odcinek z nią.
No. O nie, te włosy.
Ale gdzieś tak około 16, bo zaraz idę na
Spoko. No to musimy się żegnać. No to do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!